Maskotko, co ty robisz w naszym pokoju? Czy to nagły wypadek? Właśnie zamówiłyśmy latę. Maskotko, umówmy się, że nie będziesz wchodził do naszego pokoju bez pozwolenia.
Dziewczyny, sorry, przyszedłem zobaczyć, czy dzisiaj jest trening i to zobaczyłem.
Co takiego, maskotko?
Obróćcie się.
Kto jest najgłupszy? Króliczki? Nie no, dziewczyny, czy to normalne? Widziałyście to? Kto to napisał? Dziewczyny, widziałyście to? Króliczki są najgorsze i najbrzydsze. Dziewczyny, patrzcie na to. Komu śmierdzą kostiumy? Oczywiście króliczkom. Fuj, fuj, fuj. Jak myślicie, kto to zrobił?
Dziewczyny, to chyba jasne, że to sprawka żab. Nie ma na co czekać, idźcie je załatwić.
Nie no, nie mogę już dłużej przebywać w tym wiejskim domu. Albo tu zapanuje porządek, albo wynosimy się stąd. Nie no, dziewczyny, ja już pakuję walizki. Nie, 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 dziewczyny. Czemu mamy się wyprowadzać przez żaby? Rozprawmy się z nimi.
Tak, załatwcie je.
Maskotko, jesteś z nami?
Jestem z wami.
Dziewczyny, tu jestem. No?
Trenerko Ebi, skończyłyśmy.
Na pewno?
Tak.
Wyobrażam sobie ich miny, gdy zobaczą, co im napisałyśmy.
Dziewczyny, jesteśmy takie wredne. A kto ma łatwo?
Jeżeli chcecie być fajne, musicie robić to, co mówi trenerka Ebi. Dziewczyny, zrobimy wszystko, żeby wygonić króliczki z wiejskiego domu.